W lutym informowaliśmy o inicjatywie Szkolnego Budżetu Obywatelskiego, której patronuje Starostwo Powiatowe w Puławach. W ramach projektu można było uzyskać wsparcie finansowe do 1000 zł na realizację pomysłów dotyczących m.in. zakupu wyposażenia dla danej szkoły. W tej inicjatywie wzięła udział społeczność zespołu szkół nr 3, czyli popularnych szpulek.
Każda szkoła mogła wziąć udział w tym konkursie i wszyscy ludzie tworzący tak zwaną społeczność szkolną, czyli przede wszystkim uczniowie, ale również nauczyciele, pracownicy szkoły i rodzice uczniów. Był czas na zgłaszanie pomysłów, był czas na weryfikowanie tych pomysłów przez tak zwany szkolny zespół roboczy i był czas na głosowanie. Głosowanie odbyło się w dniach 6-8 marca 2024 roku. W naszej szkole pomysł spotkał się z bardzo, myślę, dużym zainteresowaniem. Zgłoszonych zostało 6 projektów, wszystkie wymagane kryteria spełniły. Wygrał projekt, który przewiduje zakup ławeczek na korytarze szkolne, tak żeby młodzież mogła w bardziej komfortowych warunkach spędzać czas przerw. Myślę, że <clears throat> była to zabawa, ale też bardzo pożyteczna lekcja wychowania obywatelskiego dla młodzieży, która <clears throat> mogła zobaczyć, że ma na pewne rzeczy w szkole wpływ i jej pomysły mogą być realizowane przez dorosłych. Także myślę, że i mam nadzieję, że w przyszłych latach takie przedsięwzięcia będą kontynuowane.
Głównym celem szkolnych budżetów obywatelskich jest wspieranie rozwoju aktywności społeczno-obywatelskiej wśród dzieci i młodzieży.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej 18 w Puławach kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od 8 do 17, a w sobotę od 8 do 14. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska 18, telefon 81 886 63 25. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.